Przed wszystkimi szczęśliwcami, którzy wyjeżdżają na finał czy wyjeżdżają na wakacje, w zasadzie same przyjemne obowiązki, bo zakładam, że hotel już jest zarezerwowany, miejsce jest wybrane. Warto pamiętać o ubezpieczeniu turystycznym. To jest element wyjazdu, o którym dalej niektórym turystom zdarza się zapomnieć, a potrafi mieć krytyczne znaczenie, jeżeli potrzebujemy opieki medycznej w obcym kraju. We Francji z kartą EKUZ dostajemy tylko taką pomoc, jaką dostałby francuski obywatel, który bardzo często do tej pomocy medycznej dopłaca, znacznie częściej niż nawykliśmy do tego my u nas w kraju. To też warto posiadać polisę z sumą ubezpieczenia oscylującą wokół 100 tysięcy złotych, tak aby mieć gwarancję tego, że gdyby coś się zadziało, my dostaniemy właściwą pomoc, ktoś nam tę pomoc zorganizuje, zabezpieczy cały proces, a nade wszystko za niego zapłaci. Jeśli wypożyczamy auto w lokalnej wypożyczalni, gdzieś w obcym kraju, warto pomyśleć o ubezpieczeniu wkładu własnego. Jeśli będziemy mieć drobną stłuczkę, wtedy to ubezpieczyciel pokryje kaucję rzędu 500, 1000, 2000 euro, a nie my z własnej kieszeni, bo te setki euro czy tysiące euro to jest naprawdę dotkliwy wydatek, a sama polisa jest z kolei tania i kosztuje kilkadziesiąt złotych. Jeżeli wybieramy się na wakacyjny wyjazd samochodem, czy jedziemy na euro samochodem, warto sprawdzić stan techniczny pojazdu, bo to jest bądź co bądź naprawdę długa trasa, w dodatku w trudnych warunkach klimatycznych, bo przy wysokiej temperaturze obciążenia pojazdu są znaczące. Ja rekomenduję sprawdzić, jaką polisę assistance mamy dla swojego pojazdu. Warto sprawdzić zakres tego produktu, to znaczy, czy obowiązuje za granicą, czy jeżeli mamy awarię, to dostaniemy właściwą pomoc, taką jak holowanie, czy będziemy mogli liczyć na auto zastępcze, czy będziemy mogli oczekiwać zakwaterowania w hotelu i czy limity, jakie daje nam ubezpieczyciel, są wystarczające w warunkach, w których będziemy się znajdowali, w krajach, przez które będziemy przejeżdżać, czy w kraju, w którym będziemy przebywać.